E, witam serdecznie. To jest kolejny filmik z kolejnym małym modem w samochodzie Daewoo Nubira jeden. Co doszło? Doszły jakiś czas temu, nie wiem czy przedstawiałem głośniki dwudrożne Renegade w drzwiach. Że dwudrożne, no to akurat mnie to nie bardzo satysfakcjonuje, bo wolałbym, żeby jednak był to subwoofer. Żeby to był woofer, przepraszam. Natomiast dziś doszło to, co w sumie chyba najbardziej tutaj brakowało, czyli doszedł wzmacniacz oraz skrzynka basowa znana z resztą z Lanosa i tam trzeba przyznać, że troszeczkę zamieci robiła. Także jest to mniej więcej skompleta- skompletowany już zestawik. Brakuje jeszcze tylko wygłuszenia drzwi, ale to myślę za jakimś czasie ogarnę. Przedstawię w tej chwili, przedstawię za chwilę, jak to gra. To będzie utwór zespołu Stonegrave pod tytułem No Mercy for Cowards. I taka ciekawostka, na gitarze prowadzącej z naszego forum Ozmen. Więc posłuchajcie, zobaczcie, jak to brzmi.